Cześć, witam Was serdecznie, Bartek z tej strony, firma Centrum Szkoleń Korsak. Dziękuję, że jesteście jak zawsze niezmiennie w niedzielę o godzinie 12 na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o pytaniach egzaminacyjnych. Omówię 10 z zakresu wózków jezdniowych. Sprawdzicie, jaki to jest poziom trudności, jak one wyglądają. Będziecie widzieli pytanie, a ja będę omawiał, a później dostaniecie gotową odpowiedź. Lecimy z pytaniami. Ten filmik potraktujcie jako trening przed egzaminem, ewentualnie sprawdźcie, jaki jest poziom trudności właśnie tych pytań egzaminacyjnych. Pierwsze pytanie. To już mówiliśmy w innych filmach, żeby eksploatować dane urządzenie, urządzenie musi być zarejestrowane. To jest analogicznie jak z pojazdami samochodowymi, drogowymi, czyli musi być przegląd techniczny i tutaj w tej sytuacji przeglądem technicznym jest ważna decyzja Urzędu Dozoru Technicznego. Także urządzenie zarejestrowane w Urzędzie Dozoru Technicznego. Pytanie drugie. Tak jak już wielokrotnie mówiłem na filmach, operator jest operatorem, a konserwator jest konserwatorem. Także operator nie ma prawa wykonywać żadnych napraw eksploatacyjnych, nawet drobnych. Operator jeździ i koniec, a naprawy wykonuje konserwator. Pytanie trzecie. Tak jak w samochodzie macie dowód rejestracyjny i tam jest termin kolejnego badania, tak samo tutaj kolejne badanie przy wózku jezdniowym jest dokładnie wpisane w instrukcji danego urządzenia. Taką instrukcję nazywamy instrukcją eksploatacji. Pytanie czwarte. Tak skonstruowane, że nie wiem. Pytanie czwarte. Chciałbym powiedzieć, jak to wygląda, ale po prostu to jest pierwsza odpowiedź. Pytanie piąte. Te czynności wykonuje tylko i wyłącznie Urząd Dozoru Technicznego i odpowiednie jednostki, ale też z zakresu Urzędu Dozoru Technicznego. Nikt inny. Jeżeli urządzenie jest dozorowe, to Urząd Dozoru i odpowiednie jednostki, które podlegają pod dozór techniczny. Pytanie szóste. Pamiętaj, że każda taka zmiana to modernizacja urządzenia technicznego. Pytanie numer 93. Pamiętaj, że akumulator w wózku pełni dwie funkcje. Po pierwsze, zapewnia stateczność, czyli ta waga, która jest wpisana, w instrukcji urządzenia, musi być zgodna, a drugie to po prostu zasila dane urządzenie. Czyli w tej sytuacji odpowiedź A i B jest poprawna. Pytanie numer 94. I tutaj mówimy o baterii trakcyjnej i wszystkie wcześniej wyświetlone odpowiedzi są poprawne, czyli napięcie znamionowe, pojemność i waga baterii. Czyli zaznaczamy ostatnią odpowiedź, wszystkie powyżej. Pytanie 96. Wyłącznik awaryjny prądu. Jeżeli go wciśniemy, to pamiętaj, że on wyłącza wszystko. Jeżeli go weźmiemy do góry, czyli go włączymy z powrotem, on załącza systemy podnoszenia, jazdy, czyli tutaj odpowiedź Ostatnia A i B jest poprawną odpowiedzią. Pytanie numer 98. O takich rzeczach decyduje producent danego urządzenia. My nie mamy tutaj wpływu. To tak jak z pojazdami znowu analogicznie samochodowymi. Jeżeli mamy wielkość ogumienia, wielkość osprzętu, jakieś dedykowane rzeczy, o tym wszystkim decyduje producent danego urządzenia. Pytanie numer 97. Mamy następujące rodzaje ogumienia do wózków jezdniowych. Pneumatyczne, superelastyczne oraz pełne. I tutaj kolejne pytanie z cyklu, że wszystkie odpowiedzi są poprawne. Pytanie numer 12. Jeżeli zrobisz coś niebezpiecznego, jeżeli wykonujesz czynności, które zagrażają ludzkiemu życiu, mieniu bądź też firmie, pamiętaj, że podlegasz karze grzywnej lub nawet pozbawienia wolności. Bardzo Ci dziękuję, że byłeś ze mną. Pytania były chaotycznie ułożone, czyli nie po kolei, ze względu na to, że pierwsza część to jest tylko o Urzędzie Dozoru, dalej już jest o eksploatacji urządzenia, także wybierałem je wyrywkowo. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, jeżeli chcecie te pytania po kolei, piszcie w komentarzach, a wtedy będziemy tworzyć kolejne odcinki stricte z pytaniami. Tutaj pamiętajcie, że dotyczyło to części ogólnej o Urzędzie Dozoru Technicznego, a później przeszliśmy na wózki jezdniowe zwykłe, podnośnikowe. Jeżeli chcecie inne pytania, piszcie w komentarzach. Możemy to zrobić o żurawiach wieżowych, o żurawiach przenośnych, podestach. Także czekam na Wasze komentarze, co byście chcieli obejrzeć i jakie pytania. Jeżeli Wam się to podobało, zostawcie łapkę do góry, a ja Wam bardzo dziękuję i widzimy się za tydzień w niedzielę o godzinie 12. Bartek, Centrum Szkoleń Korsak. Do zobaczenia.